Cześć, ja jestem Max, a tutaj pasieka od początku. Dzisiaj pokażę Wam zbijanie ramek. Tutaj mam już zadrutowaną. Tutaj mam starą. Zaczniemy od nabijania przelotek. Cześć, jednak się nie nagrało, nabiłem już tutaj 4 przelotki. Powtórzę wszystko. Tutaj 3 zdążyłem i zorientowałem się, że nie włączyłem nagrywania. To jest przelotka. To jest dziurkacz do ramek się to nazywa. I nabijamy sobie przelotki rowkiem do góry musi być. Przykładamy to w te miejsce i o tak pokażę. I dociskamy. Trzeba pamiętać, żeby przelotki były zamontowane w tym rowku i żeby nie wystawały. Tak wyglądają zamontowane przelotki. To kosztowało około 95 zł, chyba tak jakoś. No ale bardzo ułatwia wprawianie tych przelotek. Bardzo ciężko się to robi za pomocą na przykład młotka i o, śrubokręta. To jest dół. Nie widać. 15 zł kosztuje woreczek. Takich przelotek w nim jest 500 sztuk. Tutaj mam 3 woreczki. Na taką jedną ramkę, czy połówkę, czy całą ramkę schodzi 8 przelotek. Więc to się wydaje, ale jeżeli się trzeba zbić 100 ramek, to jednak trochę tego zejdzie. To są ramki połówki hoffmanowskie, czyli mają poszerzony taki odstępnik, jakby już zrobiony, mają z drewna, nie trzeba nic dobijać. Tutaj też mam ramki wielkopolskie hoffmanowskie. Dobra, przelotki mamy nabite. Aha, zapomniałem powiedzieć. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby tutaj, przynajmniej ja musiałem dać dwie przelotki zamontować w tym miejscu. Tutaj, na tej igle, bolcu. Nie, przelotki bardzo się rozpychały i nie chciały siedzieć w dziurkach przygotowanych, więc trzeba było to jakoś zmodyfikować, więc dwie to i dałem i działa wszystko świetnie. Bardzo łatwo się tym robi, chociaż lepiej by było, jakby to było przykręcone. No ale ja na razie nie mam takiej możliwości, bo nie będę wiercił w tym blacie tutaj stolika. Więc to są boczki, to jest dół, tutaj mamy górę.
I zaraz pokażę, jak zbijam ramki, te połówki w tym wypadku i będę je teraz zbijał. Do tego będziemy potrzebować ramkę z nabitymi przelotkami. Przelotki nie są konieczne. Klej taki w tym wypadku wybrałem. Nie śmierdzi, jest biały, potem podobno się zrobi przezroczysty. Nie był jakiś drogi. Gwoździe. Też firmy Łysoń kupiłem. To z 35 mm, o ile dobrze pamiętam, na 1,4. Pół kilo takich gwoździ, też nie pamiętam dokładnie ile kosztuje, ale no tego jest bardzo dużo, więc trzeba pamiętać jedynie, żeby ten rowek był na dole jakby, czyli na górze ramki. Teraz bierzemy boczki, spróbujemy otworzyć klej. Dajemy tutaj naprawdę kropelkę tego kleju. Nie wiem właściwie po co dawać ten klej, bo te ramki bardzo, bardzo mocno trzymają. Ciasno są wycięte. Trzeba użyć dwóch rąk. Kleju się nie daje dużo po to, żeby nie wypływał, żeby nie trzeba było go stąd wycierać. Nie jest to czynność skomplikowana, zbijanie tej ramki. Dobra. Tutaj mamy. O. Tutaj też nie wyszedł klej. To jest połówka ramka, więc teraz widać, ta ramka będzie tak w ulu. Czyli ten rowek musi być na górze, a ten jakby tak obrócony. O nie. Tak. Teraz kleimy znowu w tym miejscu. Też bardzo małą kropelkę. Taki klej starczy na wiele ramek. Teraz dajemy o tutaj. Teraz tutaj. Trzeba to wcisnąć. Oj. Trzeba uważać, żeby tej ramki nie połamać. Weszło. Warto tak sobie w to uderzyć, żeby weszło wszystko. I teraz trzeba będzie przybić gwoździe.
Za chwilę. Ja mam tutaj dobijamy gwoździe od góry do końca, a ja od dołu nie dobijam, żeby móc zaczepić drut. Niektórzy zaczepiają drut w tym miejscu, niektórzy u góry. Jak kto woli, dobra. Młotek zwykły, jakiś 100-gramowy kupiłem w Castoramie bodajże. I na środek. Te gwoździe mogłyby być krótsze, w zupełności by wystarczyły. Teraz będziemy może trząść. Tak. Widać wbity. Ja jeszcze je potem dobijam, żeby nic nie wystawało i nie przeszkadzało przy skrobaniu ramek. Teraz biorę na przykład śrubokręt taki mniejszy. Raczej by się przydał ten płaski, żeby w ten rowek mógł wejść. Przykładam i uderzam. I wtedy, teraz pokażę, tylko ten drugi dobiję. I wtedy nic mi tutaj nie wystaje, jak widać. Wszystko jest w tym rowku. Teraz tutaj dół. Zawsze trzeba sprawdzić, żeby kąt był dobry. To też wbijamy. Tu jakiś krzywy ten gwóźdź. Dociskamy i zostawiamy nie do końca wbite te gwoździe, żeby można było zaczepić drut. Dobra, spotkamy się przy drutowaniu tych ramek. Powiem, jaki przyrząd będę używał do drutowania. Mam taki uchwyt na drut. Bardzo pomaga, nie trzeba go, nie wiem, jakoś zaczepiać, nie wala się, nie spada na ziemię. Taka szpulka, to jest drut 0,4, nierdzewny i uchwyt. Będziemy potrzebować czegoś do ucięcia. Oraz ja mam jeszcze taki napinacz do drutu, który karbuje ten drut. Pokażę wszystko. Lepiej się na ten węza trzyma podobno. Nie wiem, ja na razie to tak robię. Jeżeli się coś nie będzie sprawdzało, to po prostu nie będę tego używał. Dobra, zaraz będziemy drutować. Ja sobie mocuję ten drut w imadle.
O, normalnie łapię to. Bardzo wygodne to jest sposób. Dobrze, teraz, żeby mi nie spadła kamera. Mamy niedobite te gwoździe. Oj. Złap. Bierzemy, normalnie wyciągamy sobie ten drut. Tyle, ile go będzie tak mniej więcej potrzebne. I zaczynamy od dołu w tym przypadku, jeżeli mamy tak gwoździe. Teraz tutaj. Ciężko trafić czasem w tą przelotkę. No ale jak mamy te 4 ule jak ja, to się w to mogę bawić. Jeżeli bym miał więcej, to nie bawiłbym się w to. Dobra, tak. Teraz znowu od góry. Przyciągamy. Tutaj. No ciężko się to robi, patrzę przez tą kamerę. Tutaj trzeba pamiętać, żeby takie zakręty odplątać, żeby się nic nie zniszczył ten drut. Chwilkę zaczekajcie. Dobra, dalej. No. Niestety to jest czasochłonna czynność. Wyciągamy. Teraz o ten gwoździk. Oj, spadło mi. Zawiązujemy. Tak.
Mi się to zawsze rozwiązuje, więc ten gwóźdź dobijam od razu. Ten drut przesuwam, żeby był też w rowku. On najczęściej jest gdzieś tutaj na bok i niszczy te drewno. I teraz przechodzimy do tej najgorszej części, przynajmniej ja tak uważam, do naciągania tego drutu. Drut nie może być tak, on musi grać jak struna od gitary. Czyli tak. Dalej jest za mało naciągnięty, więc tak trzeba się, przynajmniej ja muszę kilkukrotnie, niektórzy to za pierwszym umieją naciągnąć. Za mało. Ja jeszcze dodatkowo ściskam tą ramkę w ten sposób i ten drut wtedy widać, co się dzieje. Po prostu naciągamy wstępnie, bo mamy ten przyrząd, no to on... Oj, kamera przesuwa. On ułatwia sprawę, bo widać. Fajnie by było, jakby się miało trzecią rękę, ale małe ramki się na szczęście jeszcze prosto drutuje. Gorzej z tymi zwykłymi. Teraz tutaj znowu zawijamy. Tak, zawijamy. Teraz trzeba to nabić, nie zabić, tylko wziąć to, obciąć. Ja zawsze te takie sterczące, co tutaj widać, końcówki staram się schować pod ten gwóźdź, żeby nie przeszkadzały mi. Tak. Tutaj nadmiar tego drutu też obcinamy.
Tak. Ja te gwoździe również tym śrubokrętem biednym dobijam. Tutaj mi się w ogóle jakoś tak bardzo głośno to jest niestety, więc po paru... O, weszło głębiej. Bardzo dobrze. Również, żeby nie wystawał. Takie coś by już słychać, wystarczyło. Ale ja teraz widać ten drut, jaki teraz jest. Prosty. Biorę to i łapię i drut jest taki pokarbowany. Tutaj jest porównanie. Taki. I tak wszystkie te druty. Wtedy mocniej się też napina. Jakby ten drut się siłą rzeczy skraca. Tak, i ostatni. I mamy to pięknie naciągnięte. Ładna ramka. Tak wygląda. Hoffmanowska, wielkopolska połówka. Więc teraz został tylko ostatni etap. Wtapianie węzy. Będziemy wtapiać węzę wielkopolską. Też od firmy Łysoń. Dobrze, to odsunę. Tak wygląda ramka, którą dostałem od pszczelarza. Jedna powiedziała właśnie, że była z motylicą i to była ta. Więc wyciąłem ten plaster i go przetopiłem, żeby motylica się nie umiała rozwijać. No i tą ramkę można zdezynfekować i ponownie zadrutować, wbijając. Ta ramka już była widać, że dwukrotnie prawdopodobnie drutowana, bo tutaj był pierwszy, a tutaj mamy drugi gwoździk, więc trzeci można bić, czwarty. Zależy jak to woli. On właśnie nie używał przelotek, to jeszcze widać drut, bo po prostu przeciąłem. Też ramki hoffmanowskie, więc bierzemy się za wtapianie. Do wtapiania węzy używam takiego wtapiacza elektrycznego. Minus do minusa, plus do plusa. To jest napisane.
Tutaj jest włącznik. Włączamy, lampka się świeci, płynie prąd. Słychać, jak pracuje po cichu. Bierzemy sobie taką ramkę. Ona też ma ten drucik, jak widać, zrobiony tym. Bierzemy arkusz węzy. Wkładamy. Wszyscy pszczelarze mi mówili, żeby dosuwać do górnej krawędzi, więc dosuwam. Bierzemy chwilkę. Zaraz znowu będę mógł. Bierzemy te, nie wiem, takie ala krokodylki, tylko bez ściskaczy. Do tych gwoździków na dole, gdzie jest przywiązany drut, przykładamy i patrzymy się, aż się pojawią druty. O! Tak, nie, jeszcze się nie wtopiło do końca. O, proszę. Węza już nie wypada. Tutaj widać drut ładnie, że jest wtopione. Jeszcze trochę by można było to przytrzymać. To żeby nie zmarnować tego arkusza, już to się trzyma bardzo ładnie. Mówili mi też pszczelarze, żeby na wszelki wypadek kłaść tą stroną, a nie tą z drutem. Tutaj jakieś drzazgi z tych ramek ściągnę. Nie tak kłaść, tylko takie przechowywać. Najlepiej jak już układamy, to żeby sobie tak leżały. Dobrze, dziękuję bardzo za uwagę. Obejrzyjcie moje poprzednie odcinki. Zapraszam na kolejne.